Hejsan, jag heter Szymon och välkomna till Svenska med Mester. Hej, hej, nazywam się Szymon i jak co tydzień witajcie na Szwedzkim z Mesterem. W dzisiejszym filmie chciałem opowiedzieć o kilku wyrażeniach, które mogą być przydatne na przykład kiedy opisujemy swoje nawyki, zwyczaje. Bo przede wszystkim będę dzisiaj opowiadał o wyrażeniach dotyczących częstotliwości, jak często coś robimy. Chociaż nie tylko, ale już właśnie te frazy to rzecz, o której wbrew pozorom można całkiem sporo powiedzieć. Także jeśli temat Was ciekawi, to zapraszam do oglądania. Najpierw kilka słów o tym, jak powiedzieć, że robimy coś raz czy ileś razy dziennie, miesięcznie, tygodniowo i tak dalej. Tutaj sprawa, jeśli chodzi o przyimki, jest o tyle nieoczywista w szwedzkim, że są one różne w zależności od konkretnych wyrażeń. To znaczy, jeśli chcemy powiedzieć, że robimy coś ileś razy dziennie lub rocznie, użyjemy przyimka om. Om dagen, om året. Natomiast we w zasadzie wszystkich innych przypadkach użyjemy już przyimka i, a więc w tygodniu to i veckan, w miesiącu i månaden, na godzinę i timmen i tym podobne. Tutaj warto też zaznaczyć, że wszystkie te wyrażenia są w formie określonej. Powiemy więc na przykład jag äter tre måltider om dagen, jem trzy posiłki dziennie, czy jag brukar springa två gånger i veckan, czyli biegam dwa razy tygodniowo. Tutaj właśnie słówko en gång jest przydatne, kiedy mówimy o swoich nawykach. Znaczy mniej więcej tyle, co polski raz, en gång, jeden raz, två gånger, dwa razy i tak dalej. Trzeba więc pamiętać, że mamy to rozróżnienie. Om dagen, om året, ale już i månaden, i veckan i cała reszta. Jeśli akurat tej frazy nie pamiętamy, możemy się, że tak powiem, wycwanić i użyć synonimu. Możemy użyć słówka per. Per dag, per vecka, per månad, per år. Znaczy to dokładnie to samo, właśnie dziennie, miesięcznie, tygodniowo, rocznie i tutaj już żadnego rozróżnienia nie ma, wszędzie to słówko per pasuje. Warto tylko pamiętać, że w tym przypadku wszystkie te rzeczowniki są już w formie nieokreślonej. Jeśli chcemy powiedzieć, że robimy coś każdego dnia, tygodnia, miesiąca, roku, użyjemy po szwedzku słówka varje plus rzeczownika właśnie określającego ten czas w formie znowu nieokreślonej, a więc varje dag, varje vecka, varje månad, varje år. Przykładowym zdaniem mogłoby tutaj być vi träffas varje vecka. Spotykamy się każdego tygodnia co tydzień. Jeśli robimy coś nieco rzadziej, na przykład co drugi dzień, tydzień, miesiąc czy rok, użyjemy w zależności od rodzajnika słówka varannan przy słówkach z rodzajnikiem en oraz vartannat przy rzeczownikach z rodzajnikiem ett. Powiemy więc na przykład varannan dag co drugi dzień, ponieważ mamy en dag, varannan vecka co drugi tydzień, czy varannan månad co drugi miesiąc, ale już vartannat år, ponieważ jest ett år, słówko z rodzajnikiem ett.
Na przykład jag går till frisören varannan månad, chodzę do fryzjera co drugi miesiąc, czy też vi reser tillsammans vartannat år. Podróżujemy wspólnie co drugi rok. Jeśli chcemy jeszcze zmniejszyć częstotliwość, zasada jest następująca. Używamy słówka var przy słówkach z rodzajnikiem en oraz vart przy rzeczownikach z rodzajnikiem ett, znowu na przykład ett år plus liczebnika w formie porządkowej. Na przykład powiedzielibyśmy więc var tredje vecka åker jag till min hemstad. Co trzeci tydzień jeżdżę do rodzinnego miasta, czy też skottår infaller vart fjärde år. Rok przestępny wypada co czwarty rok. Jeśli chodzi o te wyrażenia częstotliwości odpowiadające po szwedzku na pytanie hur ofta, jak często, to już chyba wszystko, co nam do szczęścia potrzebne. Jeszcze może skorzystając z tematu i z okazji powiem o tym, jak po szwedzku odpowiedzieć na pytanie hur länge, a więc jak długo. Tutaj używamy albo przyimka i, albo nie używamy, co ciekawe, żadnego przyimka. Tutaj obie te formy są zupełnie w porządku. Wracając więc na przykład do zdania z bieganiem. Jeśli chcemy powiedzieć, że biegamy przez pół godziny, powiemy jag springer i en halvtimme lub też jag springer en halvtimme. Obie te formy są w porządku. I na końcu jeszcze odpowiedź na pytanie hur snabbt, jak szybko. A więc znaczeniowo sprawa dosyć podobna do tego, o czym mówiłem przed chwilą, ale jednak wyrażamy tym coś nieco innego. Jeśli chcemy powiedzieć na przykład o naszym tempie, wracając do znowu przykładu z bieganiem, i chcemy na przykład powiedzieć, że przebiegamy dwa kilometry w osiem minut, użyjemy po szwedzku przyimka på, a więc springer dwa kilometer på åtta minuter. Dzięki wielkie za uwagę. Mam nadzieję, że było ciekawie i że czegoś nowego się dowiedzieliście i że teraz takie opowiadanie choćby właśnie o swoich nawykach, zwyczajach będzie po prostu łatwiejsze i sprawniejsze. Na koniec oczywiście zapraszam do pozostałych filmów na naszym kanale. Mógłbym powiedzieć ny film varje vecka, nowy film co tydzień. Oraz oczywiście wpadajcie też na TikToka, Facebooka czy Instagrama Mestera. Tam też dzieje się dużo, tu już by można powiedzieć några gånger i veckan. Kilka razy w tygodniu wpadają nowe rzeczy. I oczywiście zapraszam na kurs, bo też cały czas przez wakacje działamy. Także dzięki wielkie za uwagę. Tack så mycket för uppmärksamheten och vi ses nästa vecka. I do zobaczenia za tydzień. Hej då!